Przychodzę do mojego Boga, do tego, który jest, który był i który do mnie przychodzi. Przychodzę do wieczernika mojego Pana, do Jezusa Chrystusa, aby trwać na modlitwie, aby zginać moje kolana z wiarą i nadzieją, aby dziękować Panu Bogu za moją ojczyznę. Przychodzę, modląc się za tych, którzy oddali życie, za tych, którzy wierzyli do końca, wierzyli w Boga i w ojczyznę. Jakże, jakże oni byli do Ciebie podobni, Panie Jezu. Jakże byli podobni w swoim osamotnieniu, w swoim Ogrójcu.
Virtuti Militari błyszczy w duszach etych barwa. Wir zbrodni bez kary, a Polska prawie martwa. On chciał tylko żyć spokojnie, nie miał w planach zbrojnych zrywów. Jedna komuna wiesza, dowódcę Kredywu. Virtuti Militari błyszczy w duszach etych barwa. Wir zbrodni bez kary, a Polska prawie martwa. On chciał tylko żyć spokojnie, nie miał w planach zbrojnych zrywów. Jedna komuna wiesza, dowódcę Kredywu. On nierozpoznany, powraca z Syberii, lecz ojczyzną jego rządzą. Przestali cię bić, by bić inną. Chciałbym cię przytulić, bo ci zimno. Prawie cię zamraża w karcerze powietrze. Ból jest w każdym twego ciała centymetrze. Nie ugięłaś się wtedy przed tym Niemcem. Moja mała dziewczynko za K. Nosisz tajne rozkazy, warkocze i sukienki. Spotykam cię w moich snach. Walczysz za kraj, a twój uśmiech taki piękny. Moja mała dziewczynko za K. Nosisz tajne rozkazy, warkocze i sukienki. Spotykam cię w moich snach. Walczysz za kraj, a twój uśmiech taki piękny. Wyrok śmierci informuje cię o końcu. Byłaś wtedy w ósmym miesiącu.
Teraz młode pokolenie, przyszła na nas kolej. Nie chcę żyć w cieniu pomników Armii Czerwonej. Rozpal w sercu narodowej dumy płomień. Żyją bohaterowie, zdrajcy boją się ich wspomnień. Teraz młode pokolenie, przyszła na nas kolej. Nie chcę żyć w cieniu pomników Armii Czerwonej. Rozpal w sercu narodowej dumy płomień. Żyją bohaterowie, zdrajcy boją się ich wspomnień. Ja dla ofiar komunizmu symboliczny palę znicz. Odcinam się od tych, dla których Polska to jest nic. Przy pomocy mediów chcą ogłupić tłumy. Są wrogiem historii i narodowej dumy. Chcą w tym kraju doprowadzić, byś Polakiem czuć się nie śmiał. Ja nie jestem obiektywny, może media są, byś przestań. Nie słuchaj nigdy takich, co chcą, byś odrzucił przeszłość. Niech zapomną matkę ojca, wielbią tylko swe jestestwo. Bez narodu, co bez państwa, by poddany poniewierce. Niech powstanie ku wolności dziś ogarnie twoje serce. Pamiętając o przeszłych zrywach i powstaniach, walcz o kraj, w którym dumnym nikt być nie zabrania. Ból spędza sens z oczu, mózg szarpie i siły. Czy sny niespełnione powstaną z mogiły? Czy drogiej idei drzwi staną mocarne? Czy nasze ofiary nie pójdą na marne? Ból spędza sens z oczu, mózg szarpie i siły. Czy sny niespełnione powstaną z mogiły? Czy drogiej idei z raportem ucieknie? Czemu mnie o tobie w szkole nie uczyli? Ktoś bardzo nie chce, by w tym kraju ludzie dumni byli. Czas, byśmy wreszcie grzech niewiedzy zmyli. To my, młodzi Polacy, przed tobą czoła chylimy. Twoje życie kłam zadaje tym, co z Polski pragną szydzić. Wrogowie narodu innym chcą Polskę obrzydzić. Na przodków mych mogile palę znicz i klękam. Od Cieplińskiego z Grypsem idę dla Andrzejka. Ja z Bałachowiczem pędzę tu ze Estonii. Zamykam oczy, jeszcze słychać ten ten koni. Próbuję ostrzec warnchem, towarzyszy broń drżą, ręce bije serce, pot spływa po skroni. Strzelają do nich Niemcy jak do kaczek. Jadę czołgiem i na odsiecz na mundurze moim maczek. Nigdy nie płaczę nad losem moim własnym. Siedzę w celi śmierci, obok Łupaszki. Choć jeszcze chwilę temu w Ożanach dawałem radę. Szedłem z moim dziadkiem pod ostrą bramę, pod Monte Cassino. Biegłem za pradziadkiem z polskimi lotnikami. Walczyłem o Anglię, znów z czarną brygadą. Chcę się bić o Francję, koło mnie królowa, wyzwoliliśmy Holandię. Dziś patrzę na Polaków, których chce się wywieźć w pole. Wołam, chodźmy razem w sztafecie pokoleń. Nadeszły czasy smutne, choć nie ma wielkich wojen. Walczcie i pracujcie, bo smutny będzie koniec. Słychać krzyki
Do hymnu.
Polskiej do Polski, za twoim przewodem skończył się z narodem.
Po hymnie.
Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się dzisiaj tutaj tak licznie, aby oddać hołd żołnierzom wyklętym, żołnierzom powojennej, niepodległej konspiracji antykomunistycznej.
Niezłomnym bohaterom powstania antykomunistycznego. Celem organizacji W I N było wprowadzenie w Polsce w życie zasad demokracji w zachodnioeuropejskim znaczeniu tego słowa. Za to, że byłem Polakiem i myślałem po polsku, zostałem pozbawiony wolności. Chwała i cześć żołnierzom wyklętym, którzy walczyli o rzeczywiście wolną, niepodległą ojczyznę, którzy oddali swoje życie. Dziękuję.
Drodzy kombatanci, wyklęci to wszyscy ci, którzy nie pogodzili się z faktem, że pomimo wygranej wojny Polska straciła swoją suwerenność. Stanęli na drodze obcemu mocarstwu i tym, <clears throat> którzy róż-, z różnych powodów nie chcielibyśmy cieszyli się upragnioną wolnością. Poddawani nieustającym represjom, poniżani przez aparat propagandy, nie ulękli się, prowadząc swoją cichą wojnę przez kilkanaście lat od zakończenia drugiej wojny światowej, która była początkiem ich epopei. Żołnierze tak zwanej drugiej konspiracji zapłacili za wierność swoim ideałom niejednokrotnie cenę najwyższą, cenę swego życia.
Konspiracją i narodem oddał aneks podpisany mimochodem. Ich zasługi przekreślono polityką i oddano ich kupionym najemnikom, aby zwłoki najlepszych obrońców rozrzucili pohańbione gdzieś na słońcu. A to słońce nazwano zwycięstwem, a karłami to, co było męstwem. I rozsiano kości ofiar różnych nacji na pożywkę powojennych demokracji. Dzień zwycięstwa, czy dzień fałszu lub dzień zdrady, podły układ świętują parady, a my nadal szukamy grobów tych wyklętych, nieugiętych.
Na przodków mych mogile palę znicz i klękam. Od Cieplińskiego z Grypsem idę dla Andrzejka. Ja z Bałachowiczem pędzę tu ze Stonii. Zamykam oczy, jeszcze słychać ten ten koni. Próbuję ostrzec wartchem towarzyszy broni.